Oświt nad wioską Stare Dęby był złocisty i cichy. Mgła jeszcze leniwie snuła się nad pastwiskami, a rosa błyszczała na liściach dzikiego bzu jak tysiące drobnych diamentów. Na uboczu, za starym sadem, znajdowało się skromne gospodarstwo rodziny Kowalskich. Tam właśnie, w drewnianym oborze pachnącej sianem i ziemią, dziewiętnastoletnia Zosia zamiatała stajnię kóz. Jej dłonie były szorstkie od pracy, paznokcie lekko zabrudzone od gleby, ale oczy, wielkie i błękitne jak niebo nad Mazurami, promieniały ciepłem i spokojem. Pod nosem nuciła pieśń, którą znała od dziecka. Jej matka śpiewała ją, kiedy gotowała zupę na kuchni opalanej drewnem. Zosia, pochylona nad starym miotłem z brzozowych gałęzi, nie zdawała sobie sprawy, że głos niesie się daleko po polach, ponad trawami i między topolami. Właśnie wtedy, na żwirowej drodze prowadzącej do stodoły, pojawił się on. Michał, dwudziestotrzyletni syn właściciela największego majątku w okolicy, pana Czernickiego. Jechał na siwym koniu o imieniu Borys, z zamiarem sprawdzenia stanu ogrodzeń przy południowej granicy pól. Był przystojny, o silnej sylwetce i jasnych włosach rozwiewanych przez wiatr. Choć urodzony w bogactwie, Michał nie gardził ciężką pracą. Wychował się wśród ludzi ziemi, cenił ich uczciwość i prostotę. Kiedy usłyszał głos Zosi, zatrzymał konia. Z początku myślał, że to radio, tak czysty i pełen emocji był ten śpiew. Zjechał bliżej za gęsty żywopłot i wtedy ją zobaczył. Młodą dziewczynę w lnianej sukni z włosami splecionymi w gruby warkocz, która śpiewała, jakby świat nie istniał. Michał nie ruszał się z siodła. Przez długą chwilę patrzył, zauroczony nie tylko dźwiękiem, ale i obrazem prostoty, który miał przed sobą. Zosia zauważyła go dopiero, gdy podszedł z koniem pod sam płot. „Dzień dobry”, powiedział cicho, niemal szeptem. Zosia podskoczyła zaskoczona. „Ojej, nie słyszałam pana. Nie chciałem przeszkadzać. Śpiewasz przepięknie”. Michał zsunął się z siodła, podchodząc ostrożnie, jakby obawiał się, że ten moment może się rozpłynąć. Dziewczyna zawstydziła się i spuściła wzrok. To tylko stara piosenka. Nie sądziłam, że ktoś słucha. Ja słuchałem i chciałbym słuchać częściej, powiedział z uśmiechem, a jego głos był szczery i ciepły. To była chwila, w której świat się zatrzymał. Dla Zosi, która znała jedynie rytm pracy, zapach stajni i dźwięk kozich dzwonków, i dla Michała, który choć otoczony wygodami, czuł w sobie pustkę, jakiej nie potrafił zapełnić żadna z dziewczyn z miasta. Patrzyli na siebie, nie wiedząc jeszcze, że to spotkanie odmieni ich życie. Jak masz na imię? Zapytał. Zosia, a pan? Michał. Ale nie mów do mnie pan. Z jej ust wyrwał się cichy śmiech. Dobrze, Michał.
Tego dnia nie rozmawiali długo. Michał musiał wracać do majątku, a Zosia nakarmić kozy i pomóc babci przy pieczeniu chleba. Ale oboje czuli, że coś się wydarzyło, coś prawdziwego. Niebo nad starymi dębami było tego dnia wyjątkowo błękitne, a to był dopiero początek. Następnego dnia Zosia obudziła się wcześniej niż zwykle. Choć słońce jeszcze nie wstało, a kogut dopiero przymierzał się do porannego piania, ona już była w kuchni, z rękami zanurzonymi w zimnej wodzie, myjąc gliniane miski. Myśli jej wciąż krążyły wokół jednego momentu, tamtej krótkiej rozmowy przy stajni, przy spojrzeniu Michała, które było tak inne od wszystkiego, co znała. Nie była to pierwsza rozmowa z mężczyzną. Kilku chłopaków z wioski próbowało z nią flirtować na jarmarku czy przy studni, ale Michał był inny. W jego głosie nie było fałszu, w oczach nie było wyższości. I choć był synem jednego z najbogatszych ludzi w regionie, patrzył na nią tak, jakby była kimś ważnym. Tymczasem w dworze Czernickich Michał również nie mógł zasnąć. Przewracał się w pościeli z lnu, nasłuchując świstu wiatru za oknem. Myślał o tej dziewczynie z końca wioski, o jej śpiewie i uśmiechu. Jego matka, pani Elżbieta, zauważyła jego rozkojarzenie przy śniadaniu. Michał, nie jesz. Coś się stało? Nie, matko, odparł, nie podnosząc wzroku z nad talerza. Po prostu dużo na głowie, ale nie była to praca. To było uczucie, którego nie mógł nazwać. Tęsknota za czymś prawdziwym, za osobą, która nie znała go przez pryzmat nazwiska czy konta bankowego. Tego samego popołudnia Michał znów pojawił się przy stajni Kowalskich, tym razem pieszo, z koniem prowadzonym na uzdzie. Myślałem, że może pokażesz mi swoje kozy, powiedział z uśmiechem, lekko zakłopotany. Zosia roześmiała się. To nie są najpiękniejsze stworzenia na świecie, ale są mi wierne, to wystarczy, odparł Michał. Spędzili razem ponad godzinę, rozmawiając o zwierzętach, pracy na wsi, starych zwyczajach i ulubionych piosenkach. Michał był zaskoczony, jak wiele łączyło go z Zosią mimo różnic. Jej spojrzenie na życie było pełne wdzięczności i pokory. Nie marzyła o wielkim mieście ani o sławie. Chciała tylko spokoju, chleba na stole i kogoś, kto by ją rozumiał. Ale nie wszystko było proste. Wieść o tym, że syn Czernickiego kręci się wokół prostej dziewczyny z roli, rozeszła się po wiosce jak burza. Ludzie szeptali przy sklepiku, plotkowali w kościele. A najgłośniej mówiła o tym Anna, córka aptekarza, która od lat marzyła o tym, by zostać żoną Michała.
Nie mogła znieść myśli, że jakaś dziewczyna od kóz mogłaby odebrać jej szansę. Pewnego dnia, gdy Zosia wracała z targu z koszem jajek, Anna zaczepiła ją przy moście. Uważaj, Zosiu, nie wszystko złoto, co się świeci, a synowie bogaczy lubią zabawki tylko na chwilę. Zosia nie odpowiedziała, ale w sercu poczuła ukłucie strachu. Czy Michał rzeczywiście traktował ją poważnie? Czy może tylko szukał chwilowego oderwania od swojego świata? Wieczorem, gdy siedziała przy piecu, babcia spojrzała na nią uważnie. Masz coś na sercu, dziecko? Babciu, czy to źle, że się zakochałam? Staruszka uśmiechnęła się smutno. Zakochać się nie jest grzechem, ale czasem serce nie zna granic, które zna świat. Musisz być silna i mądra. Nazajutrz Michał przyniósł Zosi coś, co zmieniło bieg tej historii. Starą, lecz zadbaną książkę poezji z osobistą dedykacją. Dla Zosi, której głos poruszył więcej niż słowa. A obok była mała zawieszka z drewna lipowego, ręcznie wyrzeźbiona w kształcie liścia, symbol rodzinnego majątku Czernickich. Chciałbym, żebyś to miała, powiedział cicho. I chciałbym, żebyś wiedziała, że to nie jest zabawa. Zosia poczuła łzy pod powiekami. Jej świat, świat prostych dni i cichych wieczorów, właśnie zaczynał się zmieniać. Wieczór w starych dębach był pełen napięcia. Wietrzna burza przetaczała się przez dolinę, rozświetlając niebo błyskawicami. Jakby sam los chciał podkreślić, że nadchodzi coś, czego nikt nie przewidział. Gospodarstwo Kowalskich trzeszczało pod naporem wiatru, a Zosia z babcią zabezpieczały okna deskami i wiązały sznury wokół drzwi stodoły. Wszystko musiało przetrwać – kozy, zapasy, ich świat. Ale większa burza szalała w jej sercu. Po rozmowie z Michałem, po książce z dedykacją i zawieszce w kształcie liścia coś w niej pękło. Czuła, że nie była już tylko dziewczyną od kóz. Ale czy to, co między nimi rosło, mogło przetrwać to, co szykowała wieś? Plotki nie ustawały. Ktoś rozlał smołę na furtkę Kowalskich i zostawił napis „Nie dla pańskiego dziewczątka”. Zosia zamarła, gdy to zobaczyła. Babcia schowała ją do środka i nie pozwoliła wychodzić przez cały dzień. Ludzie, których znała od dziecka, zaczęli odwracać wzrok na rynku. Młynarz udawał, że jej nie widzi. Pani z piekarni podała chleb bez słowa. Wieczorem, gdy Michał znów przyszedł, był wściekły. Kto to zrobił? Grzmiał, oglądając drzwi umazane smołą. Nie warto, szepnęła Zosia. Nie naprawiaj świata. Po prostu powiedz mi, czy chcesz w nim mnie. Michał spojrzał jej w oczy po raz pierwszy z tą samą mieszaniną bólu i siły, którą nosił jego ojciec. Tak, ale to nie wystarczy.
Muszę powiedzieć o tobie mojej rodzinie. Otwarcie, bez ukrywania. I co zrobią? Nie wiem, przyznał. Ale jeśli nie stanę po twojej stronie teraz, to nigdy nie będę godzien cię kochać. Następnego dnia w ogromnym salonie dworu Czernickich Michał stanął przed ojcem. Pan Tadeusz Czernicki był mężczyzną o surowej twarzy i rękach, które choć dawno nie trzymały łopaty, wciąż nosiły ślady pracy. Był sprawiedliwy, ale nieustępliwy. Synu, to prawda, że widują cię z tą dziewczyną Kowalskich? Tak, ojcze. I nie tylko widuję. Kocham ją. I zamierzam ją przedstawić wam, oficjalnie. Matka Michała Elżbieta zbladła. Ojciec zamilkł. Michał, powiedział w końcu, nie buduje się domu na różnicy klas. Ludzie tego nie zrozumieją. Nasze nazwisko ma wartość. A czy miłość nie ma większej? Ojciec nie odpowiedział, ale Michał wiedział, że decyzję już podjął. Zaryzykuje wszystko. Tego samego wieczoru w wiosce doszło do dramatu. W jednym z gospodarstw przez wichurę runęła stara stodoła. Krzyki, płacz, zamieszanie. Zwierzęta w panice, ludzie z latarkami biegający w deszczu. Michał usłyszał o tragedii, gdy był jeszcze u rodziców. Bez wahania wybiegł, dosiadł Borysa i popędził w stronę zdarzenia. Na miejscu już była Zosia, z twarzą umazaną błotem, z kocem w rękach, pomagająca rannemu sąsiadowi. Michał dołączył, bez słowa. Razem, w ciemności i chaosie wynosili worki ze zbożem, pomagali wyprowadzać bydło, opatrywali ludzi. To była noc, która połączyła ich jeszcze bardziej. Wspólny wysiłek, wspólne łzy. I nikt, nawet ci, którzy wcześniej szeptali złośliwości, nie mógł zaprzeczyć. Michał i Zosia byli razem i byli potrzebni. O świcie, kiedy wszystko się uspokoiło, a wieś zaczęła liczyć straty, Michał podszedł do Zosi, trzymając coś w dłoni. Starą, mosiężną kluczówkę. To klucz do ogrodu za dworem. Miejsce, którego nie pokazuję nikomu. Chcę, żebyś tam była ze mną. I jeśli chcesz, kiedyś, byś tam zamieszkała. Zosia milczała. Potem skinęła głową. Ale pod jednym warunkiem, powiedziała cicho. Zbudujemy razem. Nie wejdę do niczyjego pałacu jako gość, tylko jako partnerka. Michał uśmiechnął się. Tak właśnie będzie. Wiosna zawitała do starych dębów wcześniej niż zwykle. Kwitły wiśnie, a rzeka rozlała się szeroko po łąkach, niosąc ze sobą wspomnienia minionych miesięcy. Jednak mimo ciepła powietrza, atmosfera w majątku Czernickich była napięta jak nigdy dotąd. Pan Tadeusz, ojciec Michała, nie pogodził się z wyborem syna.
Choć nie zakazał mu widywać się z Zosią, jego milczenie było cięższe niż najostrzejsze słowa. Służba zaczęła szeptać, a matka Michała coraz częściej zamykała się w oranżerii, udając, że nic się nie dzieje. Tymczasem Zosia, choć szczęśliwa, czuła presję, jakiej nie znała. Pracowała więcej niż zwykle, uciekając przed myślami. Każde spojrzenie sąsiadów, każde słowo podszyte ironią, wszystko stawało się ciężarem. Michał starał się być obecny, wspierać, ale i on zaczynał pękać pod naciskiem obowiązków rodzinnych. Pewnego dnia, gdy słońce dopiero co przełamało chmury, na podwórko Kowalskich podjechała czarna limuzyna. Wysiadła z niej starsza kobieta, w kapeluszu z szerokim rondem, ubrana elegancko, lecz bez przesady. To była ciotka Irena, siostra pana Tadeusza, która od lat mieszkała w Gdańsku i znana była z tego, że mówiła to, co myśli, bez względu na konsekwencje. Zosia? Zapytała podchodząc. Musimy porozmawiać. Usiadły na ławce przy studni. Kobieta przez chwilę milczała, po czym spojrzała dziewczynie prosto w oczy. Słyszałam o tobie. I widzę w tobie coś, czego wielu nie dostrzega. Siłę. Ale chcę cię ostrzec. Świat Michała nie jest sprawiedliwy. Jeśli wejdziesz w ten dom, będziesz musiała walczyć z jego rodziną, z ludźmi, z sobą samą. Nie chcę walczyć, odparła Zosia spokojnie. Chcę kochać i budować. Ciotka uśmiechnęła się lekko. W takim razie przygotuj się na największą próbę. Następnego dnia Michał poprosił Zosię, by przyszła do ogrodu za dworem. Było tam cicho, tylko śpiew ptaków przerywał ciszę. Czekał na nią wśród kwitnących bzów, z czymś w dłoni, dokumentem, wstążką przewiązanym. To akt darowizny, powiedział. Mój ojciec pod presją ciotki zgodził się przepisać mi część ziemi. Ale pod jednym warunkiem, muszę zrezygnować z dziedziczenia całego majątku, jeśli wybiorę życie z tobą. Zosia zamarła. W oczach miała łzy. Michał zbliżył się i objął ją. Kocham cię. I nie potrzebuję pałacu, żeby być szczęśliwym, ale potrzebuję ciebie. To ogromne poświęcenie, szepnęła. Nie poświęcenie, wybór. I pytanie brzmi, czy pójdziesz ze mną? Wieczorem przy ognisku rozpalonym za stodołą Zosia spojrzała w gwiazdy. Babcia podeszła cicho i usiadła obok. Pamiętasz, jak śpiewałaś kozom? Zapytała. Tamtego dnia wszystko się zaczęło. Ale śpiew to nie tylko dźwięk, to serce. A twoje serce już dawno wybrało.
Zosia skinęła głową. Wiedziała, że nadchodzi moment decyzji. Miała dziewiętnaście lat, ale duszę starszą niż niejedna kobieta. Nazajutrz poszła do dworu, w długiej, lnianej sukni, z włosami splecionymi w koronę. Stanęła przed panem Tadeuszem i Elżbietą. Nie przyszłam prosić o zgodę. Przyszłam powiedzieć, że jeśli wasz syn oddaje wszystko dla mnie, to ja nie mogę dać mu mniej. Wyciągnęła z torby starą, ręcznie haftowaną chustę, pamiątkę po matce, i podała ją Elżbiecie. To wszystko, co mam, ale oddaję to z serca, tak jak on oddał mnie swoje. Starsza kobieta zadrżała i pierwszy raz po długim czasie spuściła wzrok. Nadszedł dzień, który miał zdecydować o wszystkim. Niebo nad starymi dębami było czyste, bez jednej chmury, jakby sama natura wstrzymała oddech, obserwując losy dwojga ludzi, którzy ośmielili się przekroczyć granice narzucone przez tradycje i uprzedzenia. Zosia wstała o świcie. Nałożyła prostą suknię, tę samą, w której pierwszy raz spotkała Michała przy stajni. Jej włosy były splecione w warkocz, a na szyi nosiła zawieszkę w kształcie liścia. Ten sam drewniany symbol, który otrzymała od niego wiele tygodni temu. Michał czekał na nią przy furtce. Ubrany nie jak dziedzic, lecz jak chłopak z wioski, w koszuli z podwiniętymi rękawami i butach umazanych błotem. Trzymał w rękach mały bukiet polnych kwiatów. Zosia spojrzała na niego i uśmiechnęła się lekko. Gotowy? Zapytała. Tylko jeśli ty jesteś, odpowiedział. Tego dnia na rynku odbywał się doroczny jarmark. Cała wieś była obecna. Handlarze, dzieci, starsi ludzie z laskami, kobiety z ciastami i wyrobami rękodzielniczymi. Scena, która miała się rozegrać, nie została zaplanowana, ale nikt nie mógł od niej oderwać wzroku. Michał i Zosia weszli razem, trzymając się za ręce. Kroki ich były spokojne, twarze poważne. Stanęli na środku rynku, gdzie grała kapela ludowa. Michał podszedł do skrzypka i poprosił, by przerwali. Przepraszam, że przerywam, powiedział donośnie, ale mam coś do powiedzenia. Zamilkły rozmowy, śmiechy, śpiewy. Wszyscy patrzyli. Od miesięcy słyszycie o nas, o tym, że nie pasujemy do siebie. Że ona, wskazał na Zosię, nie powinna być z kimś takim jak ja. Że powinienem wybrać kogoś na moim poziomie. A ja wam mówię dziś jasno. Zosia ma więcej godności, siły i serca niż ktokolwiek, kogo znam. Obrócił się do niej, klęknął na jedno kolano i wyjął z kieszeni prosty pierścionek z bursztynem. Nie mam pałacu, nie mam fortuny, ale mam ciebie, jeśli powiesz tak. W tłumie zapanowała cisza. Zosia patrzyła na niego, łzy w oczach. Potem spojrzała wokół, na ludzi, którzy kiedyś szeptali, a teraz milczeli z szacunkiem.
Na swoją babcię, która stała z przodu, z rękami splecionymi, uśmiechnięta. Tak, odpowiedziała. Tak, Michał. Dla ciebie, z tobą i przez wszystko. Tłum wybuchł oklaskami. Niektórzy płakali, niektórzy się uśmiechali przez łzy. A ci, którzy nie wierzyli w ich związek, po prostu milczeli, pokonani przez prawdę, która rozgrywała się na ich oczach. Kilka miesięcy później, w ogrodzie za dworem, tym samym, do którego Michał wręczył Zosi klucz, odbyło się ich wesele. Nie było luksusu, nie było kryształowych żyrandoli ani srebrnych sztućców. Było za to światło lampionów, muzyka grana przez sąsiadów i stół pełen potraw przygotowanych wspólnie przez wieś. Pan Tadeusz, choć długo walczył z decyzją syna, ostatecznie przyszedł. I choć nie powiedział wiele, położył dłoń na ramieniu Zosi i skinął głową. To wystarczyło. Zosia stała na środku ogrodu, otoczona śmiechem, tańcem i śpiewem. Michał był przy niej i choć nie było pałacu, był dom. Choć nie było tytułów, była miłość. A tam, gdzie kiedyś śpiewała kozom, teraz śpiewała do ludzi, którzy pokochali ją za to, kim była naprawdę.